Cześć, witam Cię bardzo serdecznie dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj powiem kilka słów na temat silników z bezpośrednim wtryskiem paliwa. E, tutaj mamy taką głowicę, głowicę już e, po naprawie. Ona pochodzi z silnika fordowskiego z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Ale może na początek powiem mm, kilka słów na temat historii mm, wtrysku paliwa. E, Pierwsze, e, pierwsze nazwałbym to mieszalniki paliwa z powietrzem, e, to są, to były, to były gaźniki. E, już tego się nie stosuje, nie stosuje się tego ze względu na to, że mm, silniki na gaźnikach były to silniki, e, które bardzo lubiły mm, paliwo, miały na nie mm, bardzo duży apetyt. Poza tym mm, ich gdzieś tam jakiś tam, e, jakimś tam problemem były normy spalin. One miały bardzo kiepskie normy spalin. Jeśli chodzi o gaźnik, no to wyglądało to w ten sposób, że tak jak tutaj mamy głowicę, ona oczywiście w silniku powinna być odwrotnie już zamontowana. Tu mamy kolektor dolotowy. Przepraszam, w tym akurat przypadku jest to kolektor wydechowy. Odwrócę, żeby było tak, jak tutaj bym chciał Wam pokazać. A, wybaczcie, ale ta głowica jest troszkę ciężka. Tu akurat jest e, strona dolotowa, tu mamy kanały dolotowe. Jeśli chodzi o e, mieszanie paliwa z powietrzem za pomocą gaźnika, wyglądało to w ten sposób, że mm, kolektor dolotowy wychodził, gdzieś tutaj na początku się łączył, był e, zamontowany gaźnik, gaźnik w jednym miejscu mm, podawał paliwo, to paliwo było mieszane mm, z powietrzem, e, wprowadzane było do, e, do, do cylindrów. No, ważnym aspektem jest to, że w momencie, gdy, to, gdy ta mieszanka leciała do kanałami dolotowymi do silnika, do komory spalania, należy zauważyć, że zawory były w zasadzie czyste, były ca- cały czas obmywane za pomocą paliwa, za pomocą powietrza z paliwem, gdzie, gdzie nie, nie powstawały jakieś tam dziwne problemy. Później był kolejnym rozwiązaniem był jednopunktowy wtrysk paliwa. Było to rozwiązanie, które jest również, powiedziałbym, dość podobne do wtrysku Do wtrysku, nie wtrysku, do gaźnika. Z racji tego, że podobnie jak i w gaźniku był kolektor dolotowy, gdzieś łączył on tutaj wszystkie kanały w jednym miejscu i na początku, tak jak wcześniej był gaźnik, tak później był wtrysk jednopunktowy. Charakteryzował się on tym, że jego pracą sterował komputer. Komputer silnika odczytywał parametry między innymi z sondy lambda, gdzie, gdzie, gdzie widział, jakie są spaliny na, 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 na podstawie tych parametrów. Między innymi e, dawkował mu e, paliwo. E, miał też inne, e, inne parametry, za pomocą których e, stwierdzał, ile i w którym momencie należy mm, dać paliwo, ale tutaj może nie będziemy się w tym odcinku zagłębiać w ten temat. Mm, powiem może o kolejnym etapie, kolejnym rozwiązaniu. E, następnym rozwiązaniem był mm, wtrysk e, pośredni. On z kolei charakteryzował się tym, że podobnie jak i w poprzednich rozwiązaniach, tutaj wchodził, łączył się z głowicą kolektor dolotowy i bardzo blisko samej głowicy, gdzieś w kanałach dolotowych przed samą głowicą były w kolektorze dolotowym otwory, gdzie było wprowadzane paliwo za pomocą wtryskiwaczy. To rozwiązanie już było troszeczkę inne. Charakteryzowało się ono tym, że w każdym, na każdy cylinder, czyli tak jak powiedzmy w przypadku tej głowicy, wyglądałoby to w ten sposób, że byłyby cztery wtryskiwacze, czyli jeden wtryskiwacz byłby w tym miejscu gdzieś tutaj przed kolektorem, przepraszam, przed głowicą, drugi wtryskiwacz byłby również tutaj przed głowicą, tutaj, no i tutaj. No, było to już bardzo fajne rozwiązanie. Te rozwiązania były, powiedziałbym, raczej bez większych problemów. One, one, one raczej nie, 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 nie tworzyły jakichś tam komplikacji, problemów. Te silniki też no, jeździły, nie było z nimi problemów. No a tutaj mamy już głowicę z silnika z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Co to oznacza? Oznacza to, że paliwo było wprowadzane tutaj bezpośrednio nad tłok, już bezpośrednio do komory spalania. Co dzięki temu uzyskaliśmy? Ano, uzyskaliśmy lepsze normy spalin, gdzie no tutaj producenci samochodów cały czas mają tą śrubę gdzieś tam dosyć mocno przykręcaną.
Jeśli chodzi o normy spalin, one cały czas są coraz to bardziej zaostrzane, w związku z czym no, konstruktorzy tych silników muszą tworzyć coraz to kolejne, coraz to nowsze rozwiązania, tak aby sprostać stawianym im wymaganiom. To rozwiązanie bezpośredniego wtrysku paliwa no, spowodowało pewne, powiedziałbym, no, przypadłości, które, które te silniki mają. I w zasadzie to chyba jest nieistotne, czy to będzie silnik Forda, czy też Volkswagena, czy, czy, czy jakiejś tam innej marki. Z tego, co zauważyliśmy, ten problem dotyka w zasadzie wszystkich silników. Więc problem jest taki, że przez to, że paliwo jest wprowadzane, tutaj jest otwór, tu gdzie właśnie wkładam palucha, próbuję pokazać, mam nadzieję, że to będzie widać. Tutaj jest montowany wtryskiwacz paliwa. On wtryskuje paliwo bezpośrednio do komory spalania, spalania nad tłok, taki tutaj właśnie jak ten, który zaraz pokażę. O, ten tutaj mamy. To już jest ten tłok przygotowany do montażu, już, już on jest po takiej akurat mm, pewnej naprawie. Są tutaj zmienione e, pierścienie e, cylindryczne na mm, pierścienie, przepraszam, tłokowe na no, troszeczkę wyższe. Zostały zmienione, powiększone tutaj mm, te otwory, w których te pierścienie pracują. Zrobiliśmy to naszemu klientowi dlatego, żeby gdzieś tam pozbyć się problemu, który w tych silnikach, który tych silników dotyka. No ale właśnie, może wróćmy do naszego wątku. Odłożę na tą chwilę ten tłok. Problem generalnie jest taki, że paliwo jest wprowadzane już bezpośrednio do komory spalania nad tłok, który tutaj pracuje. W porównaniu do poprzednich rozwiązań, wcześniej powietrze dostawało się kanałami dolotowymi, czyli tędy, już jako gotowa mieszanka, czyli, czyli powietrze i paliwo. Jak myślę, większość wiemy, benzyna jest to bardzo fajny preparat, który, który większość gdzieś tam brudów, nagarów, tego typu rzeczy jest w stanie zmyć. No i tak też było w przypadku silników z pośrednim wtryskiem paliwa, czy też z formą wprowadzania paliwa taką, gdzie paliwo było wprowadzane jeszcze przed głowicą. Prowadziło to do tego, że paliwo wraz z powietrzem, które tutaj się dostawało, w zasadzie podczas pracy, można powiedzieć, że, znaczy można powiedzieć, czyściło w zasadzie zawory naszego, naszego silnika, naszej głowicy, więc nie było tam raczej żadnych problemów. Natomiast jeśli chodzi o silniki z bezpośrednim wtryskiem paliwa, bardzo częstym problemem, który je dotyka, jest problem z nagarem. Nagar ten pojawia się na zaworach dolotowych. W pewnym momencie no, generalnie tego nagaru tworzy się na tyle dużo, że zawór nie jest w stanie się domknąć do głowicy, do, do, do gniazda zaworowego, nie jest w stanie się z powrotem zamknąć szczelnie przez, no właśnie, przez no niestety nagar, który tam się osadza. Powoduje to teoretycznie drobne nieszczelności, aczkolwiek te drobne nieszczelności tworzą to, że podczas pracy silnika, kiedy on jeszcze pracuje, gazy na siłę próbują się przepchnąć tymi niewielkimi szczelinami, no to z kolei tworzy większe temperatury. To są wiadomo też spaliny, które, które i tak, i tak same, że tak powiem, z siebie są gorące. No i niestety to tworzy kolejne uszkodzenia. Uszkadzają się zawory, uszkadzają się gniazda zaworowe, zostaje to po prostu wypalone. No i niestety taki silnik no, musi niestety zostać rozebrany i, i to musi być po prostu naprawione, gniazda zaworowe e, muszą być obrobione, e, również zawory e, wymienić trzeba, no i to wszystko wyregulować, tak? Mówię tutaj w tym momencie o mm, luzie zaworowym. E, Także jest to problem, który występuje w silnikach z bezpośrednim wtryskiem paliwa. E, Nie wiem, czy jest coś, co generalnie, czy, czy można zrobić coś, co może całkowicie wyeliminować ten problem. Nie słyszałem, żeby, że można jakoś tam wpłynąć na działanie tego tutaj. No generalnie jest spowodowane pewnymi zjawiskami fizycznymi, chemicznymi. Tutaj może na ten temat już się nie będę rozwodził, bo to też nie o to chodzi. Natomiast nie wiem, czy jesteśmy w stanie temu zapobiec. Według mojej wiedzy, no, jedyne co możemy zrobić, to gdzieś tam podczas użytkowania samochodu z bezpośrednim wtryskiem paliwa warto jednak ten samochód czasem no, po prostu przegonić, tak, żeby, żeby to się wygrzało, wypaliło w jakimś stopniu, to może nie doprowadzi do tego, że ominie nas ta nieprzyjemna sytuacja, ale gdzieś tam wydłuży, odłoży problem w czasie, bym powiedział, tak? Mówię o tym dlatego, że samochody, które mają większe przebiegi, gdzie ten problem dotyka je później, są to zazwyczaj samochody Po, po tak jak gdzieś tam po rozmowie z klientami, mm, okazuje się, że to są auta, które jeżdżą gdzieś tam raczej w trasach i, i no myślę, że to jak najbardziej może wpłynąć na mm, tą naszą małą awarię i odłożyć ją w czasie. Tylko no właśnie pytanie, czy jeżeli ktoś używa samochodu na dojazdy do pracy gdzieś tutaj w mieście, no to, no to też no nie bardzo po mieście jeździć z większymi prędkościami, kurczę sto trzydzieści i tym podobne, żeby, żeby ten silnik przegonić, tak? No to już wiadomo w miarę gdzieś tam możliwości. Na pewno rzeczą, którą, która może na to wpłynąć, no to obniżenie jakiegoś tam powstawania nagaru. No to tutaj może być to, co stosujemy, czyli to jest już tłok, który, który jest naprawiony, naprawiony, zmieniony konstrukcyjnie w zasadzie. Tutaj gniazda, gniazda pierścieni zostały troszeczkę obrobione, one, one są poszerzone, pierścienie są zamontowane już no, inne, są to wyższe pierścienie, które nie będą pozwalały na to, żeby te wszystkie gazy aż w takich ilościach przedostawały się do komory spalania. Co za tym idzie, silnik po takiej naprawie, gdzie przerobimy te tłoki, no po prostu ten silnik będzie mniej zużywał tego oleju, gdzie no chyba tutaj wszyscy mamy jakąś tam świadomość, na przykład powiedzmy na, na, na grupie Volkswagena, gdzie no chyba wszyscy znamy te samochody, silniki i, i myślę, że dość dużo użytkowników wie, ile oleju one zużywają. No, ten zabieg tutaj na pewno wpłynie na to, żeby ten olej był pobierany w zdecydowanie mniejszych ilościach. Odłożę może już ten tłok, bo jeszcze go popsuję, zanim go zamontuję i wtedy byłoby troszeczkę kiepskawo. Także no, tym zabiegiem na pewno wpłyniemy na to, że ten silnik będzie nam pobierał mniej tego oleju, co za tym idzie, no też na pewno wpłynie to na pojawienie się nagaru. Poza tym bez rozbierania silnika, jeśli wiecie o czymś, co można zrobić po to, aby ten silnik nie generował nagaru na zaworach, powiedz o tym, podziel się ze mną tą informacją, za co będę bardzo wdzięczny. Jeśli chodzi o tę głowicę, no jest to głowica, która już jest zrobiona. Ona jest po remoncie, jest splanowana. Większość głowic generalnie, które się demontuje i później się ponownie montuje do samochodu, No, powinna być splanowana. Są, są, są gdzieś tam niektóre wyjątki, gdzie tegoż robić się nie powinno, producenci tego zakazują. Planowanie, co to jest takiego? Ta płaszczyzna to jest płaszczyzna, która dolega też na, na, za pomocą płaszczyzny do bloku silnika. Pomiędzy jest uszczelka, no i to generalnie powoduje, że, że taki zespół jest szczelny. No ale to musi być równiutkie. No i planowanie to jest właśnie wyrównanie tej powierzchni. Ta głowica tutaj została już naprawiona, jest już gotowa do zamontowania. Za chwilkę tutaj wezmę kamerkę i pokażę Wam, jak wyglądają te, te, te zawory w środku. Jeśli mi się uda odnaleźć filmik, to pokażę Wam również filmik, jak to wyglądało przed, przed zrobieniem takiej głowicy. Ta głowica jest tutaj już kompleksowo zrobiona, wyregulowane są również luzy zaworowe. Pokażę Wam tutaj to, a później tą głowicę, no cóż, złapię i wrzucę do silnika. Taki żarcik. Ła, odłożę, bo to ciężkie jest. Diabelstwo, tyle blachy. Także jeśli macie jakieś ciekawe propozycje co do kolejnych odcinków, dajcie znać. E, spróbuję zrobić taki odcinek, który będzie Was interesował. E, więc do zobaczenia. Cześć.